Fale materii, czyli fale de Broglie'a, są związane z każdą cząstką posiadającą masę i poruszającą się z określoną prędkością. Opisuję je wzór, który mamy na ekranie. Masz go również z lewej strony ekranu. Długość fali lambda, fali de Broglie'a, jest równa stosunkowi stałej Plancka do pędu cząstki. I w przypadku A mamy do czynienia z nierelatywistycznym elektronem przyspieszanym przez napięcie. Praca wykonana przez pole elektryczne nad tym elektronem to E razy U i ona jest równa przyrostowi energii kinetycznej, jakiej doznaje elektron. Stąd wyznaczamy prędkość elektronu, po podstawieniu danych znajdujemy jej wartość. Okazuje się, że jest ona dużo mniejsza od C, czyli taki elektron możemy nazwać elektronem nierelatywistycznym. Długość fali de Broglie'a związana z tym elektronem jest opisana tymi wzorami. Podstawiamy dane i znajdujemy wartość około sto dwadzieścia trzy pikometry. W przypadku B mamy do czynienia z piłką futbolową o określonej masie i prędkości. Po postawieniu danych znajdujemy taką wartość fali de Broglie'a. I w przypadku C mamy do czynienia z pociskiem wylatującym z lufy pistoletu. Fala de Broglie'a związana z tym pociskiem opisana jest tymi wzorami. Po podstawieniu danych mamy taką wartość.